W takim razie proszę nam powiedzieć, co wydarzyło się w nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego maja w domu seniora, w którym pani mieszka.
Nie mogłam spać. Założyłam szlafrok i poszłam zobaczyć, co u Witolda.
A która mogła być wówczas godzina?
To było gdzieś po północy.
I w środku nocy poszła pani do pokoju obcego mężczyzny?
Nie był mi obcym mężczyzną.
A co pani ma na myśli?
Witold mi się oświadczył, byliśmy narzeczeństwem.
Co za głupoty. Ojciec miał siedemdziesiąt jeden lat.
No a co w tym wieku to nie można kochać?
I weszła pani wtedy w nocy do pokoju Witolda Mazurka, tak?
Weszłam do pokoju, próbowałam go pocałować, ale zobaczyłam, że on nie oddycha. On nie żył.
I co pani wtedy zrobiła?
No, próbowałam go cucić.
Jeżeli mogę, wysoki sądzie. W pokoju Witolda Mazurka znalazł panią pielęgniarz. Proszę powiedzieć, dlaczego się pani schowała za zasłonkę?
No bo byłam w szoku, ja sama nie rozumiem swojego zachowania. Przestraszyłam się.
Ale jednak się pani schowała.
Tak.
Pani oskarżona, pan Witold Mazurek został otruty nalewką z tojadu mocnego. W jego szafce znaleziono butelkę po nalewce, w której znajdują się resztki tej rośliny. Znaleziono również szklankę, z której wypił truciznę. Na tych przedmiotach znajdują się nie tylko odciski palców ofiary, ale również pani odciski palców. Jak pani to wyjaśni?
No, opiekowałam się Witoldem, chodziłam do niego, być może zostawiłam tam odciski palców.
Proszę pani, mam jeszcze jedno pytanie. Czy pani namawiała pana Witolda Mazurka do sprzedaży jego mieszkania za cenę sześciuset tysięcy złotych?
Nie, to jest bzdura. Nie czyhałam, nie potrzebowałam jego pieniędzy. Potrzebowałam Witolda.
No właśnie, proszę powiedzieć, jak ważny był dla pani Witold Mazurek?
Najważniejszy. Przy nim odżyłam. Od piętnastu lat y, jestem wdową, nie mam dzieci. Przeniosłam się y, do domu seniora, żeby nie być samotną. Wiem, jak to brzmi, że starej babie odbiło, ale Witold odwzajemniał moje uczucia i chcieliśmy razem wyjechać.